Świat mediów społecznościowych potrafi nie tylko bawić, ale też wzbudzać kontrowersje. Oto przykład z życia prywatnego znanych influencerów, Deynn i Daniela Majewskich, których syn, Romeo, został bohaterem ostatnich spekulacji. Pedał Monika Działowska zwróciła uwagę, że pewne zabawki mogą nie być odpowiednie dla niemowląt, a celebryci nieświadomie ryzykują rozwój swojego dziecka, publikując nieprzemyślane treści. Deynn i Daniel, znani z mediów społecznościowych, niedawno zostali rodzicami. Ich syn, który przyszedł na świat w miesiącu kwietniu, od momentu narodzin stał się obiektem zainteresowania na Instagramie. Szczęśliwi rodzice chętnie dzielili się zdjęciami z porodówki oraz wakacjami w Grecji, co przyczyniło się do wzrostu popularności małego Romeo w sieci. Jednakże przyjemne chwile szybko zamieniły się w kontrowersje. Na jednym z filmików Daniel próbował karmić swojego syna arbuzem, co według ekspertów mogło być nieodpowiedzialnym posunięciem, biorąc pod uwagę ten wiek. Takie wprowadzanie jedzenia stało się tematem dyskusji i krytyki. Już wcześniej pojawiły się doniesienia mówiące o tym, że pies rodziny nie zaakceptował nowego członka rodziny, co skłoniło rodziców do oddania go babci, mimo ich prób skonsultowania sytuacji z behawiorystą. Rodzice opisywali tę sytuację jako znak od Boga, ale internauci nie pozostali obojętni i zaczęli zwracać uwagę na aspekty związane z zabawkami, jakie zafundowali swojemu dziecku. Zauważyli, że w przypadku malutkiego Romeo to migoczące, niebieskie urządzenie, które miało przyciągać jego uwagę, mogło być niekorzystne dla jego zdrowia. Pediatra Monika Działowska wskazała, że tego rodzaju forma rozrywki dla najmłodszych nie jest zalecana i może odbić się negatywnie na ich zdrowiu w przyszłości. Specjalistka wymieniła poważne problemy, które mogą wynikać z tak wyglądających niewinnych zabaw. Warto zastanowić się, czy wszystko to, co uznajemy za atrakcyjne dla dzieci, rzeczywiście wspiera ich rozwój, czy raczej przeszkadza. W tej sytuacji kluczowa jest edukacja rodziców i ich świadomość na temat tego, jakie zabawki są odpowiednie dla ich pociech. Debata na ten temat pokazuje, jak łatwo można wpłynąć na rozwój dziecka poprzez nieodpowiednie decyzje, które są często robione bez przemyślenia. Niezależnie od intencji rodziców i wpływu mediów społecznościowych, kluczowe staje się zrozumienie, że dzieci potrzebują odpowiednich narzędzi do zdrowego wzrostu, a także uważność na wszystko, co je otacza. Jak pokazują inne przypadki z życia celebrytów, nierzadko to, co wydaje się niewinne, może prowadzić do poważnych konsekwencji. Warto mieć to na uwadze, ponieważ każde dziecko zasługuje na bezpieczne i zdrowe środowisko.